Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej przed dziewięćdziesiątymi pierwszymi derbami Rzeszowa, które rozegrane zostaną w ramach dziesiątej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Jest z nami trener Stali Rzeszów, pan Marek Zub. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Witam serdecznie dziennikarzy i zapraszam do zadawania pytań. Łukasz?
Łukasz Szczepanik, Gazeta Supernowości. Panie trenerze, dla pana będą to pierwsze derby. No i proszę powiedzieć, wyczuwa pan dreszczyk emocji? Wszyscy kibice, czy to Stali Rzeszów, czy Resovii, twierdzą, że derby to więcej niż mecz. Podziela pan tę opinię i po prostu jak pan traktuje to spotkanie? Czy to spotkanie jest dla pana najważniejszym meczem w sezonie?
Mm, powiem tak, rozumiem derby. Rozumiem derby, mam doświadczenie z derbów, natomiast e, ja powiem trochę tak jak kiedyś Adam Małysz, że najważniejszy jest najbliższy skok. E, tak samo dla nas i dla mnie każdy mecz, który jest przede mną, uważam za najistotniejszy. Natomiast jeszcze raz powtarzam, zdaję sobie sprawę e, z derbów. To są szczególne wydarzenia sportowe w miastach. Nie ma tak wielu miejsc, w których derby przynajmniej na poziomie pierwszoligowym mają miejsce. W związku z tym zdaję sobie sprawę, że w przypadku takich dwóch klubów jak Stal i Resovia w zasadzie można powiedzieć, że cały Rzeszów jest zainteresowany. W połowie za a, zwycięstwem jednych, w połowie zwycięstwem drugich. Także e, rozumiem, ale czy to jest najważniejszy mecz? Na pewno najważniejszy, bo jest najbliższy.
Zapytam też o pewną motywację przed tym spotkaniem, czy może jakaś dłuższa, bardziej dogłębna analiza przeciwnika? Występują takie właśnie bardziej dogłębne formy przygotowania się do meczu, czy jeśli chodzi o odprawę, jest to odprawa, która przypomina zupełnie inne mecze?
Jeżeli chodzi o merytorykę, na pewno jest to w zasadzie to samo. E, mamy pewien schemat analizowania przeciwników i sposób przedstawiania naszym zawodnikom. Natomiast nie da się ukryć, że ta sfera mentalna, ta sfera, ta cała otoczka związana z funkcjonowaniem stadionu w czasie tego meczu i całego miasta, można powiedzieć, w dniu meczu no jest inna i, i, i na to trzeba w pewnym momencie zwrócić uwagę, bo wiadomo, że jak to się mówi, drużyna, która wygrywa przez najbliższy pół roku, rządzi w mieście. I dobrze by było mieć tą, te rządy po swojej stronie.
A jakby pan miał ocenić, derby wygrywa się charakterem, czy raczej umiejętnościami?
Jednym i drugim.
Czyli to są niezbędne kwestie.
Tu, to nie, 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 oczywiście nie wyobrażam sobie, że ktoś wygrywa derby tylko dlatego, że, że biega, walczy, gryzie, szczypie i tak dalej, i tak dalej. To potrzeba też trochę piłkarstwa. Natomiast samym piłkarstwem wydaje mi się, że aż takiej wielkiej różnicy między drużynami nie ma, żeby można było sobie pozwolić na to, żeby nie brać pod uwagę tego aspektu motywacji, emocji związanych, determinacji, że to jest mecz pod szczególnym spojrzeniem kibiców i całego miasta, całego regionu. To ma wpływ, ale to nie może być tylko decydujące o, o tym, że, czy, czy uda się takie derby wygrać. Także i jedno, i drugie. Ten balans musi być ciągle zachowany.
Obu zespołom punkty są potrzebne niemal jak tlen, dlatego zapyta, zapytam, czy ta heroiczna walka o popularne oczka nie przysłoni właśnie elementów gry w piłkę nożnej. Nie obawia się pan, że po prostu ta walka jakby zasłoni mecz, który powinien być widowiskiem?
Nie, nie podejrzewam tego. Uważam, że na dzisiaj, biorąc pod uwagę poziom sportowy nie tylko nasz i Resovii, ale pierwszej ligi, w zasadzie jeżeli chodzi o odbiór meczu, no to ma na to wiele, jest na to wiele składowych, a więc i aktualna dyspozycja, i sytuacja w tabeli, i, i tak powiem sprawy kadrowe, i takie kwestie właśnie mentalne, jak jakieś szczególne wydarzenia i tak dalej. Także to uważam, że to, co zaprezentują w najbliższą sobotę obie drużyny, będzie po prostu wykładnikiem tego, na co jest stać i w kontekście sportowym, i w takim kontekście mentalnym związanym z derbami.
Zapytam o zespół Pasiaków. Przygotowuje pan swoją drużynę na Resovię, która będzie starała się w pewien sposób narzucić swoje warunki gry, czy raczej przygotowuje pan ekipę biało-niebieskich na to, że Resovia się cofnie, poczeka na was i w odpowiednim momencie zaatakuje, posyłając, można powiedzieć, zwłaszcza dłuższe podanie za plecy obrońców?
No, wchodzimy już w kwestię taktyki i szczegółów związanych jakby z przystąpieniem do meczu. Musimy być przygotowani na wszelkie możliwości. Na pewno w dużej mierze o to, jak będzie się toczyła gra, będzie decydowało o otwarcie meczu, mam tu na myśli zdobytą bramkę w jedną bądź drugą stronę. I w zasadzie na tym opierałbym jakby przewidywalny scenariusz tego spotkania.
Już zapytam na koniec, czy miał pan okazję spotkać się z trenerem Mirosławem Hajdą?
Na boisku nie przypominam sobie w przeciwnych drużynach, natomiast e, trenera Hajdę znam z różnych konferencji e, trenerskich, z jakichś okoliczności, tak, ale nie mieliśmy zbyt wielu okazji do tego, żeby, żeby się spotykać.
Rozumiem, no i też widzę, że na dzisiejszą konferencję przyszedł pan przygotowany. Obok pana po lewej stronie jest tablica przedstawiająca boisko. Chce pan przedstawić kibicom jakieś smaczki dotyczące organizacji gry w formacji ofensywnej czy defensywnej?
Może nie aż w takich szczegółach. Przyszedłem z tą tablicą jakby mm, chcąc pokazać, połączyć pewne, pewne wątki, o których bardzo dużo się dyskutuje, dyskutowało, chociażby w tym tygodniu również na konferencjach prasowych czy śniadaniach prasowych. Biorąc pod uwagę, co się ostatnio wydarzyło i na boisku, i poza, przyszło mi do głowy, żeby spróbować w taki może nietypowy sposób pokazać pewną sytuację z ostatniego meczu z Pruszkowem i jakby odnieść to do tego, o czym toczy się dyskusja od początku sezonu w Rzeszowie. Także e, pozwolę sobie stanąć do tablicy i e, na bazie boiska piłkarskiego spróbować w taki szczególny sposób zanalizować sytuację z Pruszkowa, sytuację, po której zdobyliśmy pierwszą bramkę. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że bramka, piłka została wybita przez e, bramkarza przeciwnika. Piłkę odebraliśmy, piłka trafiła do naszego skrzydłowego Prokicia, który zagrał piłkę do naszego napastniego, napastnika Adiego. Adi z kolei wykorzystał pozycję Sebastiana, grając do niego piłkę. Seba w jeden kontakt zagrał wolną przestrzeń, do piłki dobiegł Proki i w tym momencie znalazł się na odpowiedniej pozycji nasz skrzydłowy Łyczko. Po podaniu od Prokiego strzeliliśmy pierwszą bramkę. Chciałbym na tym schemacie, można powiedzieć taktycznym, przedstawić sytuację, jaka, jaka istnieje w naszym klubie. A więc Proki, jako zawodnik doświadczony, najbardziej doświadczony w zespole, który jest tutaj od jakiegoś czasu, stanowi bazę, podwalinę tego, co w tej chwili Stal prezentuje. Jest, można powiedzieć, prezentuje tutaj tą sferę doświadczeń, e, jaką klub w ostatnim momencie osiągnął. Grupa tych dwóch zawodników, oni wnoszą jakby coś nowego do tego klubu, coś innego. A tu po tej stronie mamy naszą, można powiedzieć, przyszłość.
I teraz na bazie jakby tych trzech czynników staramy się pracować, czyli korzystając z doświadczeń ostatniego roku, korzystając z nowego i innego, co możemy sobie, tak powiem, wprowadzić, do tego, żeby kreować przyszłość naszego klubu. I wydaje mi się, że ten, ten schemat, który pokazuje, w jaki sposób zdobyliśmy bramkę, też odzwierciedla te trzy podstawowe aspekty, które wiążą się z rozwijaniem klubu w przyszłości, z budowaniem określonego mod- jego modelu, też i drużyny. No i w ten sposób staramy się też pracować na treningu. Także to jest moje podsumowanie do tego, tego tygodniowej dyskusji i rozmów dotyczących strategii klubu, rozwoju, transferów, pozostawiania zawodników doświadczonych, transferowania starszych, wprowadzania młodych i tak dalej. Myślę, że ten schemat jakby taki e, trochę inny, szczególny sposób odzwierciedla to, że rzeczywiście tak staramy się pracować i, i to zaczyna nam przynosić efekty. Chciałoby się, żeby to było częściej, żeby to było więcej takich sytuacji, ale to jest akurat moim zdaniem dobry przykład. Także przepraszam za zajęty czas, ale tak e, to przyszło mi do głowy w ostatnim czasie.
Ja tylko trenerze zapytam, że ten schemat, który przyniósł pańskiej drużynie jej pierwszego gola, był oczywiście praktycznie jeden do jednego w stosunku do tej tablicy ćwiczony przed tym spotkaniem.
No zdecydowanie tak, zdecydowanie tak, dlatego mówię, że to jest z jednej strony strategia klubu generalnie, jeśli chodzi na przyszłość, ale też i strategia wewnętrzna pracy, włączenia, łączenia doświadczonych zawodników z zawodniki, zawodnikami pozyskanymi z zewnątrz, z innych krajów, o innej mentalności, innej kulturze piłkarskiej, w połączeniu z naszą szeroką falą młodych zawodników, którzy wchodzą do zespołu.
Rozumiem, że przed potyczką z Resovią także ćwiczyliście jakiś schemat, który ma zaskoczyć pasiaków.
Ten sam, tylko z lewej strony. I z, łyś, i z łyczką, z kądziołką, który występuje w roli łyczki. Także
Jeszcze zapytam o zestawienie personalne na derby. Niektórzy mówią, że zwycięskiego składu się nie zmienia. No i zapytam, czy ta sama jedenastka, która wyszła od pierwszej minuty w Pruszkowie, wystąpi w derbach Rzeszowa.
nie odpowiem jeszcze, ale na pewno wielu zmian nie przewidujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tomek?
Tomek Dyzner, Nowiny. Tutaj mamy taki schemat, a podoba się panu taka spontaniczność przy drugim golu, kiedy i przyszłość, i nowe, i wszystko jedno. Można rozpisać milion tam, prawda, takty, <laughs> taktycznych ustawień, a dzieje się tak trochę jak na boisku szkolnym, ale fajnie się dzieje, prawda?
No to jest, uważam, sól piłki nożnej. E, oczywiście taktyka taktyką, technika techniką, jedno z drugim jest idealnym rozwiązaniem. Natomiast to, co wydaje mi się, co jest, stanowi sól tego wszystkiego, to są właśnie tego typu zachowania, Tego typu zachowania zbudowane na bazie możliwości i takiej odwagi, bo, bo niewielu, niewielu chłopaków w takim wieku, z takim doświadczeniem jest w stanie tak, którzy nawet mają możliwości, ale nie są w stanie, tak powiem, ich pokazać w meczu. Taka trochę bezczelność młodzieńcza, trochę nieprzewidywalność, ale to też to jest, to jest ten atut, którego, którego trudno przeciwnikowi okiełznać w przypadku młodych zawodników, ta jego nieprzewidywalność, szczególnie jeśli ona dotyczy gry w, w ofensywie czy finalizacji akcji. No to trudno jakby, <laughs> to trudno opanować i powstrzymać. Oczywiście są różne na to sposoby, różnie się trenerzy różnych rzeczy e, e, próbują korzystać, ale to nie jest temat na tą <laughs> rozmowę. Niemniej ja się cieszę z takich momentów i, i powiem tylko tyle, że ja jestem zwolennikiem jak najszybszego operowania piłką jako trener, szybkości. W, e, powiem, moim takim <clears throat> idealnym rozwiązaniem sytuacji jest, e, jest akcja, w której w zasadzie zawodnicy grają na jeden kontakt i ma, nie mają możliwości prowadzenia czy dryblowania. To jest jakby taki ideał. Jeżeli to jest gra zespołowa i polegająca na podawaniu piłki, no to tak to powinno w ideale wyglądać. I, i dążę do tego, żeby minimalizować ilość kontaktów, natomiast tu chłopak pokazał, że w szesnastu kontaktach z piłką strzelił bramkę, nie zważając ani na swoich partnerów, ani na przeciwnika. Co ciekawe, warto zauważyć reakcję zespołu po strzelonej bramce e, Szymona, że jest chwila konsternacji z niedowierzaniem, że ta piłka wpadła do siatki. Także to są jakby te naj, naj, najciekawsze momenty i najbardziej takie dające satysfakcję.
A, ale Szymon się tak, znaczy może koledzy byli w konsternacji, ale Szymon się tak umiarkowanie cieszył po tych golach.
No był przekonany, że on wiedział, co zrobi.
I po pierwszym, i po drugim.
I po drugim.
Nie skakał tam, prawda, metr w górę.
Nie, to jest, to jest, to jest chłopak, no, powiem szczerze, trochę specyficzny w pozytywnym tego słowa znaczeniu. A mówię adekwatny, adek-, o adekwatności do, do wieku, nie?
I tak
Do, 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 do dojrza-, tak, wydaje mi się, że jest trochę bardziej dojrzały niż jej rówieśnicy.
dojrzały. Nie byłbym sobą, jakbym nie sięgnął do historii, ale nie, nie pytam o te mecze derbowe w roli trenera, ale jak pan sobie grywał tutaj w naszej okolicy, to gdzieś tam się przecięło coś z Resovią, czy ze Stalą Rzeszów?
Tak, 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 tak.
Czy to już wyście byli wyżej, oni niżej?
Stal była niżej, Stal była niżej, ale ja mówię Iglopol, Iglopol Resovia, to, to, to toczyłem potyczki, no, nawet bramki strzelałem w derbach, tak, takich rzeszowsko-dębickich, Hen, Pawiłowskiemu, Heniowi, <laughs> pamiętam jak dzisiaj.
Tak. Coś pan pamięta? Tak? O, proszę.
Także tą całą grupę dosyć dobrze kojarzę.
Wygrał pan z Resovią jako piłkarz?
Słucham?
Z Resovią pan wygrał jako...
Tak, tak i to nie raz chyba, o ile pamiętam.
O.
A te derby z Legią to, znaczy, przepraszam, przeciwko Legii to jedne, przeciwko Ł K S-owi to drugie. Jakieś takie grube jeszcze derby były na Litwie coś tam, ale to nie ta skala.
Nie miałem możliwości. No były derby Litwy, Wilna, ale, ale, ale to trudno nazwać derbami. Po prostu mała, mała społeczność, mały, zdecydowanie mniejszy klub niż Żalgiris, w związku z tym to tylko lokalny rywal, ale w zasadzie bez wymiaru derbowych emocji na stadionie. No niewiele jest takich miejsc, w których można powiedzieć, że te derby są takim szczególnym wydarzeniem sportowym, a nie tylko meczem między dwoma drużynami lokalnymi.
Kiedy nam Brazylijczyk strzeli pierwszą bramkę?
No i jestem przekonany, że w sobotę.
Czuje już piłkę coraz lepiej, bo on tam miał jakieś...
On czuje piłki, on czuje piłkę, natomiast e, trzeba go w tym tak zwanym timingu zgrać z pozostałymi zawodnikami. On trochę inaczej rozumie e, granie, troszkę szybciej to widzi <laughs> i troszkę szybciej to czuje niż, niż pozostali. W związku z tym no, trzeba jakby zestroić zegarki.
A Til Sebastian coś opowiadał o Portugalii? Czy nie miał ochoty?
O, opowiada, oczywiście opowiada o Portugalii, opowiada o, o wielu ciekawych miejscach, bo naprawdę miał wiele, wiele ciekawych przeżyć w swojej karierze i, i jest naprawdę ciekawym człowiekiem, dobrym piłkarzem i, i tak jak widzę z dnia na dzień jego dyspozycja idzie w górę, bardziej zaczyna się rozumieć z pozostałymi, także wszystko idzie w dobrym kierunku.
Tyle ode mnie, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jeszcze pytania z sali? Nie widzę, także trenerze przechodzimy do pytań od kibiców. Przemysław Biskup pyta, co się stało po drugiej bramce dla Stali w Pruszkowie? Dlaczego drużyna dała się aż tak stłamsić w obronie? Trzeba pochwalić mimo wszystko skuteczną defensywę, ale chyba nie tak to powinno wyglądać. Zabrakło sił na pójście za ciosem?
Nie, nie zabrakło sił za pójście za ciosem. Zastanawialiśmy się z trenerami i rozmawiali z piłkarzami, co się stało i tak dalej. No, pojawiają się takie sygnały z drużyny i odpowiedzi, że no, w pewnym momencie poczuli się w nowej sytuacji, prowadzimy dwa zero, taki trochę, e, taka trochę zachowawczość, mniejsza doza ryzyka w atakowaniu, w otwieraniu akcji i tak dalej. I, i to w pewnym momencie spowodowało wahnięcie, dało przeciwnikowi taki nowy impuls. Mało tego, to całe otoczenie było totalnie dobrze zorganizowane, bo jak analizujemy mecze, ci wszyscy chłopcy do podawania piłek, oni błyskawicznie dawali te piłki, momentami nawet ta piłka jeszcze nie zdążyła dobrze wyjść za boisko, a już rzucali tą piłkę. W paru momentach nie byliśmy jakby przygotowani na, na to, żeby się ustawić.
Odbyło się to naprawdę tak, jakby, jakby to był jakby wyreżyserowany scenariusz. Nierzadko, nieczęsto się to zdarza. W kilku momentach mieliśmy nawet z tym duży problem. To taki dodatkowy element, ale mówię, no generalnie nie chodziło o siły, tu chodziło o jakiś taki aspekt raczej mentalny. Oczywiście to z ławki mniej i, i trenerom zdecydowanie się nie podobało, że, że, że mieliśmy tak mało kontroli nad tym końcowym, końcowym fragmentem meczu. Ale tak jak e, część odpowiedzi padła w pytaniu, e, jeżeli chodzi o obronę, o taką determinację, o wzajemną asekurację, blokowanie możliwości przeciwnikowi, to było zdecydowanie lepiej niż w niektórych meczach, w których traciliśmy bramki w sposób bardzo taki prosty, łatwy. E, także tak bym wytłumaczył tą sytuację. Oczywiście to nam się nie podobało, nie chciałbym więcej grać w takiej, w takiej formie. E, Analizowaliśmy dosyć, dosyć dokładnie ten końcowy fragment meczu. Myślę, że znaleźliśmy rozwiązanie. Chociaż zawsze można powiedzieć, że, że na koniec, że gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Jeżeli trafimy na przeciwnika, który będzie zdecydowanie bardziej lepszy piłkarsko, fizycznie i tak dalej, to, to, to też pewnie będzie nas spychał. Ale ja, ja, ja nie spodziewam się aż, aż takiego oblężenia, żeby było kilkanaście rzutów rożnych w ciągu kilkunastu minut. W zasadzie ta druga połowa odbywała się na zasadzie wrzut z autu i rzut rożny, wrzut z autu i rzut rożny, także. Ale też mieliśmy dwie, trzy okazje do tego, żeby jeszcze wynik podwyższyć. Zabrakło trochę zimnej głowy, trochę e, odpowiedniego podania, bo były ku temu okazje. Uważam, że trzecia bramka już by totalnie zamknęła mecz. Nie stało się tak, musieliśmy się bronić i dociągnąć dwa jeden do końca.
Dziękuję. Pan Konrad Zaborowski pyta, czy zawodnicy, głównie nowe postacie w kadrze, są wystarczająco zmotywowani i wiedzą, czym są derby w naszym mieście? Równy rok temu trener Myśliwiec potraktował derby jak zwykły mecz i wiadomo, czym to się skończyło. Na wiosnę podejście było inne i to było kluczem do zwycięstwa.
No to jest opinia jednego z kibiców. Ja nie uważam, że, że jakikolwiek trener grając derby traktuje jako zwykły mecz. Oczywiście, tak jak próbowałem odpowiedzieć na pierwsze pytanie, to nie jest coś najważniejszego w rundzie, bo każdy mecz jest, ma swoją wagę, przede wszystkim związaną z punktami, natomiast te wagi związane z miejscem, możliwościami czy przeciwnikiem, który, jego pozycji w tabeli. No jest wiele czynników, które mają wymiar jakby tego konkretnego meczu. Tutaj absolutnie na czoło wysuwa się derby, wysuwają się te derby, lokalny rywal z tego samego miasta. W związku z tym Wydaje mi się, że nowi zawodnicy czy obcokrajowcy mają na tyle świadomość tego, że jest ona wystarczająca. Na pewno to nie jest dla nich zwykły, normalny mecz. Nie wiem, czy któryś z nich miał okazję grać w derbach, obojętnie gdzie, ale nie podejrzewam tego rodzaju, tego rodzaju wymiar. Ale odpowiadając na pytanie krótko i zwięźle, tak, mają świadomość, że, że to jest mecz o szczególnym wymiarze.
Dziękuję. I ostatnie pytanie. Pan Jacek Lasota pyta. Jak wygląda forma strzelecka Sebastiana Thilla na treningach, jeżeli chodzi o rzuty wolne? Na filmach widać jego kapitalne gole z zespołami z europejskiego topu. Jesteśmy w stanie wykorzystać ten jego atut?
Tak.
I kropka. A jak wygląda forma strzelecka Sebastiana?
No tak jak...
Na treningach.
No, no jak mam na to pytanie odpowiedzieć, że strzela z każdej pozycji bramkę? Dyspozycja jest, widać umiejętności, widać, że panuje nad piłką, nad kierunkiem, w który chce uderzyć. No ale nie spotkałem jeszcze takiego piłkarza, który wykonuje sto na sto, nawet Maradona czy Messi się myli. Ważne jest, co, co zrobi w meczu, jeżeli będzie ku temu okazja. Najpierw musimy mieć rzut wolny w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej odległości, żeby można było wykorzystać do maksymalnych rozmiarów jego możliwości i umiejętności w tym temacie.
Dziękuję bardzo. Było to już ostatnie pytanie, także dziękuję trenerowi, dziękuję dziennikarzom i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję.